Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to kolejny odcinek kariery zawodnikiem. Dawno nie było, prawda, tak z tydzień, no ale już jest, już jest, no i zaczynamy pierwszy mecz od razu bez zbędnego przedłużania z Rayo Vallecano. Gramy na wyjeździe, zobaczymy, jak Chudy sobie poradzi, wszystko się zgadza, przelotne deszcze, no cóż, jakoś musimy sobie w tej pogodzie poradzić. Zaczynamy. Przeszliśmy na defensywny, no naprawdę, jadą nas tak z posiadaniem piłki, nie potrafią nic strzelić, ale z posiadaniem piłki nas tak jadą, bo mamy, jak to wygląda? Gdzie to jest? Wyzwania, statystyki meczu. Mamy 35% posiadania piłki tylko i my przechodzimy na defensywny, no kurde, serio? <laughs> I tracimy piłkę już, no to jest beznadziejne. Gol! Jest! W końcu coś się dzieje, w końcu trafili, fajnie. Dobrze, Chudy zagrywa do Martineza, Martinez postara się dobrze to wykorzystać, no ta oczywiście oddał piłkę do Chudego, Chudy odepchnięty, no i nic z tego. Minuta doliczona, nic z tego nie będzie już, nie? Już nawet nie biegnę za piłką, bo się nie opłaca. Dokładnie. Co jeszcze faul, no. Oczywiście. Rzut wolny. Długo ta jedna minuta trwa. Jeszcze jedna bramka, patrzcie. Nie, nie ma bramki. No kurde, i bez przesady. Dobrze, koniec. Druga połowa, zobaczymy, może druga połowa będzie lepsza. Na razie wyglądało to dość bardzo do dupy. No ale ja już jestem aż tak zmęczony, aż tak bardzo nie biegałem. Starałem się coś tam pomagać, bo beze mnie by to posiadanie piłki było mniejsze. No ale dobra, spróbujemy w drugiej połowie jeszcze coś pobiegać do końca sił. Koniec, Chudy opuścił boisko, wszedł za niego Koke, zobaczymy, co im z tego wyjdzie. W sumie się cieszę, bo to była tragedia, mniej niż 40% posiadania piłki, no masakra. Jak to się skończyło? Beze mnie może daje radę. Nie, przegrali też 1-0. Przez to, które mamy <laughs> miejsce w lidze, tak się zapytam. A nie, nie mamy strefy spadkowej. Okej, nie jest źle, gdzie my jesteśmy? A, 15, no okej, niczym Chelsea w tym sezonie. Dobra, zróbmy sobie trening. W sumie to i tak mi nic nie da, ja sam meczu nie wygram. No niestety potrzebuję chęci współpracy ze strony moich kolegów z drużyny, no ale dobra. Teraz Liga Mistrzów, może w Lidze Mistrzów się... Aha, nie gram w Lidze Mistrzów. Dobra. Może w Lidze Mistrzów się obudzą. Wygrają? 1-1. Thiago tylko z rzutu karnego, no jakby nie ten karny, to znowu by przegrali, trudno. Czas na mecz z Bilbao.
No dobra, gramy z Bilbao. Gramy z Bilbao, gramy u siebie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, może będzie lepiej. Zaczynamy. Dobrze, chudy, chudy. Szansa na samym początku, chudy, dobrze, dośrodkowanie, nic z tego, strzał, chudy. Uuu, no i rzut rożny chyba. Czy pod linią już? Nie, dobrze. Jest rzut rożny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest dośrodkowanie, strzał z główki, gol! Atletico prowadzi w trzeciej minucie, no. I to chudy ruszył tą akcję do przodu. No i już oczywiście przechodzimy na defensywny, bo czemu by nie, jedna bramka wystarczy, prawda? Nie, jedna bramka nie wystarczy, cholera, gramy dalej, panowie. Gol 1-1. O matko. No dobra, spoko, spoko. Spokojnie, dośrodkował jeszcze, ja tam do niego dobiegałem. A tutaj, no cóż, nie ogarnął chyba Godin, co się dzieje. No, <laughs> Godin nie wiedział, co się dzieje kompletnie. Okej, okej, dobra, jeszcze może coś strzelimy, dajemy, panowie. Jest ofensywny w końcu, <laughs> może coś z tego będzie. Podanie dobrze do chudego, wybiegaj, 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 dia, czemu? Czemu nikt się nie ruszył? Poczekajcie chwilę. Ten moment, dalej, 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 tak, tak, o. Tu, chudy, no i ten, nie wiem, widzicie chyba myszkę, ten tutaj w każdym razie, ten po prawej chudego, chyba widzicie myszką, jak pokazuję. On powinien biec za linię obrońców, w stronę pola karnego, ale nie, on biegnie do tyłu. No czemu by nie? Ja pierdzielę. Dobrze, chudy biegnie, chudy zagrywa do przodu, przejdzie, faul. Nie, nie ma faulu, szkoda. Ale chudy może jeszcze odbierze? Widzę, że jak ja nie odbiorę piłki, to nikt tego nie zrobi. Jak ja dobrze nie podam, to nikt tego nie zrobi. Beze mnie sobie drużyna nie radzi, a ja nie mogę grać cały czas sam. Ja muszę im podawać jakoś. Oj, to było dziwne teraz. Dobra, panowie. Jest, odebrali piłkę, patrzcie. Dobrze. No i już stracili, nie? Jeszcze nie zdążył się odwrócić, żeby komuś podać, chociażby mi nawet. I już stracił. I teraz odebrać będzie problem. Koniec pierwszej połowy. No i co? No, nie można nic o tym powiedzieć. Wszystko <laughs> powiedziałem w trakcie, jak się działo. Jakie było posiadanie piłki nasze? Nie no, nie jest aż tak źle z tym posiadaniem piłki, ale gorzej ze skutecznością. No dobra, próbujemy. Może coś z tego wyjdzie. Jak długo chudy jeszcze na boisku zostanie? Nie wiem, pewnie już niedługo. <laughs> Martinez, tak, tak Martinez, brawo, zamiast brać piłkę, z którą się wzięli, minął, ten wjeżdża głową w niego. Brawo, chudy opuścił boisko. Okej.
Wiecie co, zagrajmy jeszcze jeden mecz, z racji tego, że dawno nie było. Pośmiejemy się jeszcze dalej z Atletico. Znaczy no, lubię Atletico, nie? W rzeczywistości, ale pośmiejemy się ze sztucznej inteligencji w FIFA. O. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. No, teraz z Levante chudy nie gra. Gramy dopiero z Majorką. A z Levante Atletico przegrywa, ja... Jesteśmy w tragicznej formie. Jak wyszedł w ogóle mecz z Bilbao? Remis 1-1, okej, czyli bez zmian było. <laughs> Nie no, nie mogę. Jesteśmy w strefie spadkowej z 2 punktami. Oj, dobra, gramy z Majorką. Gramy? Gramy z Majorką, no. U siebie gramy z Majorką, która jest miejsce nad nami. Z Beniaminkiem. Dobra, nie możemy tego zaprzepaścić, panowie. To musi być zwycięstwo. Definitywne. Tak trochę chcę, żeby się rozróżniały bardzo. Jestem w formie. Nie gra Martinez, pewnie za te przepychanki głową. Dobra, gramy. Jest przechwyty +1, teraz komuś podać, ładnie, podanie, dobrze. Tylko nie strać kolego, oczywiście gramy do tyłu, no ale utrzymuję piłkę, gramy na posiadanie piłki, może w końcu będziemy mieli większe niż przeciwnik. Chudy rusza do przodu, dobrze. Ktoś pójdzie za tą akcją, proszę. Dobrze, jest ktoś. No dobra, nie pykło to podanie trochę. No tak mało nas szło, czy my gramy już na defensywnym? Nie zwróciłem uwagi, być może. Nie no, zrównoważony jeszcze chyba jest, nie wiem. Dobrze, Chudy rusza do przodu. Biegnij, biegnij, kolego, biegnij. Dobre podanie Chudego do przodu. Strzał! No, troszeczkę nie trafił. Nie no, było blisko, było blisko. Chudy na skrzydło dobrze zagrał. Będzie szansa dla Atletico, dośrodkowanie, ale no nic z tego rożnego też nie będzie. Chudy podaje, nie zepsujcie tego, podanie do Chudego, na to podanie nie byłem gotowy. Chciałem kliknąć dopiero przycisk, że chcę otrzymać to podanie, ale się nie udało. Nie zgraliśmy się z kolegą, ale nie wygląda na razie źle, jakoś atakujemy. Może coś z tego jeszcze będzie, chociaż teraz faul. Żółta kartka dla Godina chyba. Nie, dla Filipe Luisa, okej. Dobra, idzie akcja, akcja, która może nam dać wyjście ze strefy spadkowej. Chudy podał do przodu, oddanie piłki do Chudego, Chudy, strzału nie będzie, obrońca w ostatniej chwili mu przeszkodził. Ale atakujemy. Widać, że gramy z Beniaminkiem. Co z tego, że oni są wyżej od nas w tym momencie w tabeli, ale za chwilę ich prześcigniemy. Jesteśmy lepszym zespołem, gramy w Lidze Mistrzów, prawda? Teraz, teraz nie.
Ruszyło Atletico. Podanie do przodu, strzał, to musi być bramka, jest asysta Chudego, 20 w karierze, krótkie podania plus 1, jej. Overall 84 nadal, okej. Da, może ten ostatni mecz z Beniaminkiem właśnie <laughs> będzie tym najlepszym w dzisiejszym odcinku, tym zwycięskim. No i uff, już miałem mówić, no i Beniaminek odpowiada, ale nie, nic z tego, gramy na defensywnym już. Będzie rzut rożny, dośrodkowanie. Chudy wybije? Nie, nie Chudy wybije, ale dobrze mamy to. Chudy ma piłkę, ruszamy z kontrą, panowie. Ktoś jest jeszcze jeden z przodu, okej, no to lecimy, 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 to musi być dobra akcja. No nie, no niestety. Może trochę w tym momencie też ja poprosiłem o podanie, nie wiem. 2 minuty doliczone, rzut rożny dla przeciwników. Dośrodkowanie. Dobrze przejęta piłka, jeszcze jedna akcja, panowie. Damy radę, biegnij, biegnij do przodu. Dobrze, niedobrze. Nie tu chciałem podać w ogóle. Ale koniec pierwszej połowy. Wynik 1-0 dla Atletico. Mniejsze posiadanie piłki, ale to już jest standard, do tego się przyzwyczailiśmy. Póki nie jest poniżej 40%, nie jest aż tak tragicznie. Tak więc zaczynamy drugą połowę. Dobrze, Chudy ruszył, Chudy mija, Chudy podaje, dobrze, jedziemy, panowie. Dobre, przejdzie to No dobra. Nie celnie. Jedziemy, dobrze, Chudy podał. Oddaj Chudemu. No prawie ci się udało, byłeś blisko. Zaczyna się standard. Ocena stopniowo o 0,3 leci w dół, przez to, że nie ma piłki. Z 9,1 już doszło do 8,2. Nawet teraz o 0,2 poleciało. Zaraz poleci znowu, bo ciągle nie ma piłki, dokładnie, teraz o 0,2 spada, ale okej. Podaj ładnie, proszę cię, kolego. No nie dom. No bardzo ładnie podałeś, stary. Genialne to było. Ja poprosiłem grzecznie o podanie, stałem w dobrym miejscu, nie byłem kryty. Nie musisz zawsze tak daleko wybijać, naprawdę. Ale zauważyłem, że to jest w każdej FIFA, że po prostu jak chcecie podanie od bramkarza, to musicie stać albo na środku, najdalej od niego, albo przy polu karnym najbliżej niego. To wtedy to podanie dostaniecie. Jak stoicie po środku, to tego podania nie dostaniecie praktycznie nigdy. Strzałów! Dobrze, że to złapał. Nie możemy tego zremisować, panowie. Musimy to wygrać. Musimy zdobyć pierwsze 3 punkty w tym sezonie. Oj, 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 to się za słabe to podanie było. Oj, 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 Beniaminek ciśnie i bramki nie zdobywa. Moja cena już wynosi 7-1. Spadła mi o 2 aż. No nie będziemy tego mieli. 10 minut do końca. Wygląda to marnie z naszej strony niestety. No co ja mogę zrobić? Ja już nic nie mogę zrobić. Teraz wszystko w rękach obrony. Żeby oni wybronili się jeszcze przez te 10 minut przed akcjami Majorki, żeby tego nie zremisować przypadkiem, nie?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Majorka dobrze ciśnie. Oj, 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 dobrze. Jeszcze ma piłkę Majorka. Niedobrze. Patrzcie, jest przy nim dwóch i sobie nie radzą. To jest już słabe. No dobrze, lecimy. Może jak na 2-0 strzelimy, może to nas przełamie, tak. No nie, nie spieszy nam się wcale, widzę. Okej. Okej, spoko. No 6,8 już mam, no jest mega, mega ocena. Z 9,1 na 6,8, czemu nie? Jedziemy. Dobrze, idzie podanie na skrzydło. Rusza, chyba to jest Janik Ferreira Carrasco na tym skrzydle, ale też stracił piłkę, no i minuta doliczona. Tylko ciekawe, ile ta minuta znowu będzie trwała. Koniec. Wygrywamy. Brawa. No tak, dzisiaj była porażka, remis, wygrana? Chyba tak. Okej. Okej, więc <laughs> ukończone mecze. 40 ukończonych meczy, bardzo fajnie. Przechodzimy dalej. Wszystko rośnie. Czy overall też urośnie zaraz? Się przekonamy. Nie, jeszcze do overalla dużo brakuje. Nie gram znowu w Lidze Mistrzów. To kiepsko to wypada. No, musimy sobie jakiś mecz symulować tak sami z siebie, żeby wyszło na to, żebym grał w końcu w Lidze Mistrzów, ale może się uda wygrać z Galatasaray u siebie. Jest, wygrywamy. Zaczęliśmy wygrywać. Jest dobrze. Jest bardzo, bardzo dobrze. Teraz treningi. Może nie spadniemy z ligi i może wyjdziemy z grupy w Lidze Mistrzów. Przydałoby się, prawda? Mecz z Malagą kolejny. Ale zobaczmy sobie, jak to wygląda w kalendarzu. Bo teraz będzie tak. Sociedad bym zagrał. To Sociedad przesymulujemy, zagramy z Manchesterem City, tak jest plan. Tylko żeby to pamiętać. Z Malagą jeszcze zagramy, bo jest przerwa reprezentacji przed tym, więc spokojnie Chudy powinien odpocząć. I Sociedad też powinien być wystawiony. Więc Sociedad po prostu mecz pominiemy, a z Malagą sobie zagramy. Sytuacja w tabeli wygląda tak, że mam miejsce 14 z dorobkiem 5 punktów. Nie jest co prawda źle, ale jeśli zaprzepaścimy ten mecz z Malagą, to znowu możemy znaleźć się w strefie spadkowej. Albo przynajmniej blisko strefy spadkowej, dlatego lepiej z tego nie przegrać. Ale jak to będzie, zobaczymy w kolejnym odcinku, tak więc dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.